Oj na na, oj na na, oj na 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 na, oj na na, oj na na, oj na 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 na, oj na na, oj na na, oj na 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 oj na na, oj na na, oj na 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 na.
Live and direct!
Krwiste papierki, świstki zielone, zielone, mamią oczy tłumu, oczy zaszklone, zaszklone. Krwiste papierki, świstki zielone, zielone, mamią oczy tłumu, oczy zaszklone, zaszklone. Pomarlisko marzeń otacza dookoła, dookoła. Pospólstwo goni tam, gdzie jest mamona, mamona. Pomarlisko marzeń otacza dookoła, dookoła. Pospólstwo goni tam, gdzie jest mamona, mamona. Wypruwane żyły z każdej ręki, ręki, po to by łajdakom dać krwiste papierki, papierki.
No i tak właśnie oni grają w tych zespołach. Pozdrawiamy Łódź, Name It Sand na początek, a to jest Dobranocka i wasz redaktor samozwańczy Koncao. Wita was bardzo serdecznie, spoglądając prawym okiem na nasz YouTube'owy czat, gdzie widzę Lecha i widzę Jolę. Tak więc bardzo mi miło, kochani, że jesteście, mimo że pora taka nie wiadomo jak ją nazwać. O, i widzę Wiesię. Pozdrawiam Wiesię, patrzyłem statystyki, statystyki, ostatni piwniczing już znowu ponad y, trzycyfrowy jest, więc winszuję i gratuluję. No jutro właśnie się przesyła, jeśli chodzi o piwniczingi, to w tym momencie trwa tak zwany proces, więc jutro o dwudziestej pierwszej oczywiście mam nadzieję, że internetu wystarczy i będziemy mogli sobie podziałać. Fajnie, że jesteście, mimo że pogoda taka kompletnie, żeby nie siedzieć przed, że tak powiem, szklanym bożkiem, jak to mówił pewien ksiądz proboszcz, jak byłem ministrantem, więc ja siedzę przed dwoma szklanymi bożkami tak naprawdę i oni mnie mamią, żeby ich podążać ich tropem. Pogoda no znakomita. Witam Asię również, No to bardzo fajnie, że jesteście. Znakomita pogoda. Ciekaw jestem, jak tam u was. No tu w tym momencie jest naprawdę, naprawdę gorąco i ciepło. Ja cały dzień bez, znaczy w t-shirciku pomykałem, aczkolwiek dzisiaj to trochę słabiej, powiem wam, bo nie wiem, czy nie dostałem udaru słonecznego jak głupek, bo wczoraj cały dzień spędziłem w ogródku, oczywiście bez omeleusza, więc sklepienie po prostu czerwone, wygrzane i, i czachadymi, bo postanowiłem pielić. Postanowiłem pielić, bo mi brakowało pielenia, więc tak pieliłem, że aż po prostu chyba się przepieliłem. No i dzisiaj cały dzień taki z bólem głowy, że tak powiem, na pół gwizdka, zważywszy, że pieski jeszcze zrobiły czad, bo, bo tak zwaną womitację i w ogóle, tak więc dajcie spokój z tym życiem niedzielnym. Więc no tak to już jest, no ale to tak zwane chyba jest dopuszczalne takie zachłyśnięcie się latem, no bo zdecydowanie trzeba nazwać to, co się dzieje na outside, jako lato. W czystej postaci ja widziałem już, ludzie się chwalili, że smardze podobno rzucili na rynku. Nigdy w życiu smardza nie znalazłem, rozglądam się, bo on jest podobno drogi, smaczny i pod ochroną, więc, więc sprowadzają go z Czech. Oczywiście ściemniają moim zdaniem, bo kupu zbierają, a później mówią, że w Czechach znaleziony, bo tam jest to legalne, ale w tych Czechach to wszystko jest legalne, nie to co u nas. O, Wiesia, w Rawiczu pochmurno deszcz. O, rety, to dla mnie absolutnie nowum, bo powiem wam, tak jak wspomniałem, no naprawdę t-shirtowo, dzisiaj absolutnie t-shirtowo. Cieplusienieczko, ruch jak cholera, mimo że wiejska droga, no to ja się już odzwyczaiłem, no bo niestety taka pogoda powoduje, że oni przyjeżdżają. Witam serdecznie Piotrka, który dołącza do nas. To ja tak patrzę teraz, przynajmniej ci, którzy są z nami, no to Lechu, Piotrek i Koncao, czyli trzy chłopacy, Wiesia, Asia i Jola, trzy dziewczyny. No to można by się prosić do tańca barokowego zupełnie na luzie. Tak więc chwalili się szczęśliwcy koszykiem masiaków, no Jolanda. No to jestem zaskoczony, przyznam się. Tak jak mówię, widziałem tak zwane psiaki, czyli te grzybki takie no małe, które rosną w trawie i tak dalej, i tak dalej, ale się na tym nie znam. Podobno halucynogenne psylocypki też takie są, ale to ja nie wiem, czy nie jest za wcześnie. Tak więc no takich grzybów unikam, ogólnie unikam grzybów. Lubię je zbierać, ale jeść absolutnie, absolutnie nie. Tak więc no lato nam strzeliło pąkami i kleszczami. No nie chcę być nieuprzejmy, wczoraj wyciągnąłem z siebie kleszcza numer dwa w tej edycji, że tak powiem. Wszedł mi w pępek, no to ja wiem, że takie intymne zwierzenia, ale na szczęście mam wyciągarkę, więc nie wpadłem w depresję i załamanie nerwowe, tylko okulary na nos włóż, żeby wroga zlokalizować i jak go I wyciągnąłem go i niestety skończył on marnie. No ale niestety obserwuję, rumienia wędrującego nie ma, więc jest mniej więcej stosunkowo dobrze. No niestety to są uroki mieszkania, drodzy Państwo, w lesie. Jak się mieszka w lesie, to trzeba się użerać, między innymi z kleszczami. Na szczęście pieski zjadły takie lekarstwo i już się ich nie czepiają przez najbliższe trzy miesiące. Ja lekarstwa nie jadłem, w związku z tym już dwa egzemplarze niestety we mnie się wkręciły i swoje toksyny mi wrzuciły. A to może mnie tak głowa boli, kurczę, od tego kleszcza wczorajszego, ale nie, chyba nie, raczej myślę, że to zadziałało. To, że naprawdę, naprawdę cały dzień na słońcu, no ale euforia, no powiem wam, że to słońce przynajmniej na mnie działa jak jakiś magnes. E, nawet, nawet później jeszcze sobie usiadłem na foteliku i tak sobie siedziałem na tym słońcu, żeby swoje wysiedzieć i tą witaminę D e, ileś złapać. Zapomniałem, ile to jest to D, no ale, ale się tego nałapałem, no i nie będę ukrywał, bardzo mi to odpowiada. Tak więc no zazieleniło się, powiem wam, naprawdę zazieleniło się, co było do przewidzenia. Zazielenienie ma to do siebie, że powoduje też wytłumienie, czyli wszelakie odgłosy takie jak na przykład oddalona o dwa i pół kilometra ode mnie droga szybkiego ruchu, tak zwana pięćdziesiątka, troszeczkę mniej jest słyszalna i bardzo mi to, naprawdę bardzo mi to odpowiada, bo, bo można jeszcze jak się wiatr zmieni na przykład w tamtą, to powiem wam, jest wtedy tak zwana cisza, taka no prawie jak na Mazurach, a to jest absolutnie bezcenne. Powiem wam też, że to, co ptaszyska wyczyniają, no wczoraj w nocy też wyszedłem sobie po prostu posłuchać i powiem wam, no face to face, no po prostu euforia na twarzy, bo no, no, no dyskoteka, no to śmiało chyba trzeba by tak, jedyne porównanie, no to jakiś ptasi koncert, to już nie ptasie radio, ale tak mniej więcej około przed dwudziestą pierwszą, kiedy już taka tak, tak z pogranicza, no to powiem wam, tu jest dyskoteka i tak się zastanawiam, e, kurczę, czy by jakiegoś biznesu na tym nie zrobić, żeby na przykład zwozić ludzi na tą euforię taką piętnasto-półgodzinną, żeby sobie posłuchali tego szaleństwa e, i ich odwozić, niech, niech sobie wracają. Naprawdę, niezłe koncert i, i, i w ogóle takie jakby, nie wiem, takie odreagowanie, tak jakby się darły najgłośniej jak potrafią. No czasami, nie wiem, czy macie taką euforię, że a, a to ja głośniej, no i to w ogóle tu się to wszystko dzieje. Naprawdę, no cudowna jest ta natura, uwielbiam, uwielbiam te krzyki. Widziałem orła cień, nawet sfilmowałem, powiem wam, no ale wysoko latał, bo się nie załapałem oczywiście, bo jak się nie nosi telefonu ze sobą, to e, takie szanse przepadają, bo naprawdę wystartował z poziomu gdzieś siedmiu metrów i jak rozłożył te skrzydła, no to powiem wam, kondor, normalny kondor. E, więc to wszystko sobie tu e, lata, jeździ i bardzo mi się to podoba. Wiewiórki szaleją, no nie wiem, czy jeszcze, czy już domek dla wiewiórek, który zainstalowałem, jest zamieszkany. Przyznam się, ruchu żadnego nie przylukałem.
Ale, ale w domku dla e, sikorek, e, no to znalazłem sikorki. No i dzisiaj pamiętacie jeszcze słowo dedykowane, tak sobie jakoś mi tam przeleciało to słowo, bo rastamani mówią dedykować, no bo to jest słowo dead, koliwikować, ale często jest tak, że się mówi, słuchajcie, no ta oferta jest dedykowana dzieciom na przykład, albo ta oferta dedykowana jest, albo ten, no to, to jest złe słowo, nie mówi się nawet tak, abstrahując od tego, czy jest się rastamanem, czy nie. To się mówi, oferta jest przeznaczona, proszę Państwa, a nie dedykowana, bo, bo to zupełnie co innego jest. To jest takie po prostu ktoś sobie chyba chciał ubogacić swoje wypowiedzi i tak wprowadził z angielskiego dedicated to. Także tak, dwa kleszcze od przybytku głowa nie boli. No właśnie boli, e, Lechu. E, no ale mam nadzieję, że to nie od kleszczy, bo tych kleszczy w zeszłym roku wyjąłem z siebie ponad dwadzieścia, a łącznie to e, w ogóle kiedyś miałem kolegę, pozdrawiam Ejradę, który mówił na mnie kleszczao, zanim jeszcze powstało Radio Koncao, to powiem wam z czasów capoeiry sprzed dwudziestu lat, tak oni na mnie mówili, że jestem kleszczao. Nie wiem dlaczego, czy to, to ten face po prostu, czy skłonności do wysysania krwi z ludzi, czy po prostu pasożytnictwo wrodzone. No nie wiem, nie wiem, no ale, ale mimo wszystko przyznam się, że jeszcze, ja już to nieraz mówiłem, ale kompletnie nie rozumiem, po co są kleszcze, po co. E, e, niestety, o, e, tu widzę Wiesia, że też ma wszystkie atrybuty uruchomienia letniego, czyli no upsy, o jakie ja upsy dzisiaj słuchałem, proszę Państwa, zimny łokieć i ups, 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 ups. No więc upsy, wiadomo, to jest obligatoryjnie. Nawet ja to troszeczkę rozumiem, bo przyznam się, jak jechałem wczoraj na targ o siódmej trzydzieści, żeby kupić no mięso dla psów, którego nie kupiłem, bo już wykupili o siódmej trzydzieści, sobie wyobrażacie, w ogóle naprawdę niesamowite dzieją się rzeczy na tych bazarach. Takie tanie rzeczy naprawdę znikają, które o tej porze znikały o wpół do dziesiątej, to już o wpół do ósmej one znikają. Więc jak ja jechałem na bazar, no to oczywiście też zimny łokieć, tylko że ja reggae, no bo tutaj reggae na wsi naprawdę to dosyć duża rzadkość i ekscentryzm, więc wszystkie te cechy bardzo mi odpowiadają. Natomiast, no tak jak mówię, nie rzucam upsem, bo sam praktykuję jak najbardziej. Natomiast, no co innego przelecieć uznaniowo niczym kometa, a co innego stanąć, otworzyć drzwi albo przyjechać na działkę, otworzyć drzwi, bo to jest taki wiejski zwyczaj, że się otwiera drzwi w furze, odpala się swoje po prostu dorobek swojego życia w postaci subwooferów i ups, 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 majteczki w kropeczki, la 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 la. No nie wiem, czy jeszcze majteczki w ogóle są popularne w disco polu. W ogóle to disco polo to naprawdę beznadziejnie się zmienia i to już jest taka tandeta właściwie pozastylistyczna. No ale to inna historia. No powiem wam tak, no cóż, nowy tydzień.
Za moment nowy miesiąc i to będzie miesiąc maj, to już jest naprawdę przerażające. Ja tak sobie pomyślałem o tym upływie czasu, bo spojrzałem na moją drewutnię, gdzie przez trzy ostatnie dni też rąbałem, nie będę ukrywał. No i tak patrzam na ten efekt swojej pracy i tak mówię, o Jezus, ile jeszcze przede mną po prostu, a ta zima za moment będzie znowu, za jakieś sześć miesięcy znowu się zacznie, więc to takie mm, jakieś perpetuum mobile mnie e, mentalne dopadło, ale na razie prokrastynuję, jak to się mówi, a nawet uprawiam eskapizm mentalny i po prostu staram się o tym wszystkim nie myśleć. No jutro Piwniczing Artystyczny o dwudziestej pierwszej. Spoileruję, co się będzie działo. We wtorek oczywiście muzyczna Al Dente, we środę dobra godzina, ale tak naprawdę jeszcze nie jestem pewien, kto będzie gościem, ale na pewno się ta audycja odbędzie. No i w czwarteczek oczywiście Koncaon. A, a w sobotę no, jest szansa na życie jak muzyka. Tu tak anonsuję, ale to już ten. Także tak to e, wygląda, więc cieszmy się z tego lata, e, że ono jest. To tylko potwierdza no, tę historię, że mamy de facto dwie pory roku, czyli zima i okolice, i lato i okolice, no bo no, no, ten moment przejściowy to taki mocno właściwie w tym momencie absolutnie, absolutnie uznaniowy jest. Także kochani, ja nie będę ukrywał, po, po, dzisiaj lecę imidżowo, bo po prostu chciałem się z wami dosłownie przywitać i no i kładę się do łóżka po prostu. Tak mnie boli ta głowa, a nie chcę brać środków przeciwbólowych, bo sami wiecie, im rzadziej, tym lepiej, więc po prostu nie wiem, czy to może mało piłem właściwie. No nie wiem, no jest, jest dyskomfort, jutro poniedziałek, moi drodzy, jutro będę miał jakąś tam rozmowę, która gdzieś tam być może zaważyć na przyszłości wręcz Radia Koncao nawet, więc trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło jak należy. Moi drodzy, no bo, bo no cóż, zmiany, zmiany, szczególnie w życiu zawodowym, no mam nadzieję, że na dobre, mimo że pozornie na złe. Także tak, no troszkę poszeleściłem, troszkę poszurałem i, i cóż, spokojnego wieczora, drodzy Państwo, wam życzę. A ja lecę, piernaty przewietrzone i ten Morfeusz już mówi, Tomeczku wbijaj, więc powiem wam jak niemowlę, kładę się dzisiaj spać o godzinie dwudziestej trzydzieści po prostu. A cóż, nowy, nowa moda taka, nowe trendy, no ktoś może powiedzieć, że jestem już stary i nie mam siły. Może jestem już stary i nie mam siły, no ale muszę się iść położyć. Tak więc życzę wam Spokojnej nocy i dużo energii z nowym tygodniem. A my mamy oczywiście kontakt. Zapraszam na radio kropka koncao kropka p l. Dzisiaj znajomy mnie odwiedził i nie mógł się nadziwić, bo ja mu mówię, ty zacz włączasz, ty i masz normalnie dwadzieścia cztery na dobę. I tu pozdrawiam Piotrka P., który całą tą e, mozolną robotę robi. Tak więc do usłyszenia, moi drodzy, do zobaczenia, do kontaktu. Obiecuję e, wrócić e, z lepszą e, formułą e, i, i dzielić się swoją energią. No ale czasami po prostu się nie da non-stop się nią dzielić, zważywszy, że się jej brakuje. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego. To było wasze cholerne Koncao i skandaliczne utwory na dobranoc państwu. To była dobranocka z elementami dobrej nocki. O.
Wchodzę do knajpki, o piwko proszę, o piwko proszę, zaczynam pić. Patrzę na zegar, zegar mój Boże, dwunastą godzinę zaczyna bić. Wypijam piwko, za piwko płacę, za piwko płacę, zaczynam iść. A w drzwiach pan piesek stoi, nie daje, stoi, nie daje mi dalej iść. Ach, gdzie tak pędzisz tak późną nocą? Chyba na dziwki albo forsę kraść. Ach, panie władzo, ja daję słowo, zjadłem kolację, idę spać. Wyjmuję skórę, chcę go blatować, on mego blatu wcale nie chce znać. A w duchu sobie tak pomyślałem, prowadź na dechy pieska twoja mać.